Śniło mi się, że byłem niewidzialny. Potrafiłem latać jak wiatr, mogłem przemykać między ludźmi, przemierzać miasto wzdłuż i wszerz. Byłem duchem tego miasta. Mogłem się znaleźć w każdym miejscu o każdej porze. Znałem każdą ulicę, każdy kamień. Byłem sam. Od osiemnastego roku życia jestem na ulicy. To jest ciężka walka. To jest codzienne martwienie się. Ja nigdy nie pójdę do żadnej osoby, żeby prosić o coś. Nie umiem tego. Wolę zbierać butelki. Dużo osób bezdomnych idzie spać nad Wisłą. Mogą się położyć, gdzie chcą. Nikt ich nie przegoni, nikt im nic nie powie, że pan tu nie może leżeć. Piję na odwagę, później dopiero zaczynam wędkować. Spadaj, albo weź się do roboty, tak mówię. Alkohol to jest coś, co znosi lęk. Jak pijesz, to się nie boisz. A tak naprawdę boisz się wszystkiego. Taki zabijacz czasu. Nigdy mi się nie znudzi, jak grają hejnał. Nieraz po prostu idę na rynek, bo chcę na chwilę zapomnieć. Najważniejsze jest podejście do drugiego człowieka. Jeśli się tego nie ma, to ulica zamyka się. Nie da się przeżyć na ulicy, jeżeli się nie ma podejścia do drugiej osoby.